Rozpoczynamy poniedziałkowe graffiti, najważniejszą polityczną rozmowę poranka. Marcin Fijołek, kłaniam się Państwu nisko. Razem z nami europoseł Prawa i Sprawiedliwości Adam Bielan, przewodniczący delegacji PiS w Parlamencie Europejskim i od miesiąca sekretarz partyjny do spraw zagranicznych, tak?
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie pośle. Dlaczego Polski nie ma w tych negocjacjach nad pokojem dla Ukrainy? Nie ma ich, jeśli chodzi o Genewę. Nieobecny jest tam przedstawiciel polskiego rządu, ale nieobecny jest też w rozmowach z prezydentem Trumpem prezydent Karol Nawrocki. Wygląda tak, jakbyśmy to dostali po prostu ustalenie gdzieś ponad naszymi głowami.
Jeśli chodzi o spotkania w Genewie, trzeba pytać rząd, bo tam te spotkania organizowała strona europejska. To premier Donald Tusk chwali się świetną pozycją Polski w Europie. Radosław Sikorski chwali się, że ma świetną pozycję jako minister spraw zagranicznych, a gdy przychodzi co do czego, to spotykają się liderzy czterech państw: Włochy, Francja, Niemcy, Wielka Brytania. Polski nie ma. Gdy jest wizyta w Kijowie i Tusk tam jedzie, bo trudno, żeby nie jechał, skoro pociąg odjeżdża z Polski, to Tuskowi wskazywany jest wagon drugiej klasy, nie jedzie z...
No, premier ma dzisiaj w Angoli przedstawić plan Polski na to, co...
No to jest upokarzające, bo w Angoli spotyka się cała Unia. To jest szczyt Unii Europejskiej z Afryką poświęcony zupełnie innej tematyce. Rozmowy dotyczące Ukrainy trwały wczoraj i będą kontynuowane dzisiaj w Genewie. Natomiast jeśli chodzi o kontakt z Waszyngtonem, ten kontakt jest. Ja jestem w kontakcie jako przedstawiciel Prawa i Sprawiedliwości z naszymi przyjaciółmi w Waszyngtonie, ale również doradcy pana prezydenta.
To zaraz dopytam o ten kontakt.
Wiem, że są w stałym kontakcie z doradcami prezydenta Trumpa.
No tak, ale jeśli w ostatnich dniach prezydent Trump rozmawia w sprawie Ukrainy z prezydentem Finlandii Aleksandrem Stubbem, z szefową włoskiego rządu Giorgio Meloni, a z Karolem Nawrockim nie, to tak jakby rola też pana prezydenta nie była przesadnie duża, żeby...
Prezydent Trump zna świetnie poglądy Polski, poglądy polskiego prezydenta na ten konflikt, na to, jak można rozwiązać kwestię agresji rosyjskiej na Ukrainie. To była lwia część rozmowy bilateralnej 3 września w Białym Domu. Więc no, nie ma konieczności, żeby obaj prezydenci zdwaniali się co tydzień, jak będzie mieć kolejne zwroty akcji.
No, nie muszą
Ja bym spokojnie podchodził do tego, co publikują media.
dzwonić co tydzień.
Ten plan, którym ekscytowały się media i część ekspertów jeszcze 3-4 dni temu, okazał się już nieaktualny. Myślę, że kluczowe rozmowy w tej chwili odbywa minister spraw zagranicznych Stanów Zjednoczonych, sekretarz stanu Marco Rubio w Genewie i on wczoraj po rozmowach z przedstawicielem Ukrainy, ministrem Jermakiem, był bardzo optymistyczny i określił je jako najlepsze od czasu rozpoczęcia wojny.
To co wynika z pana bieżących kontaktów, relacji z republikanami, Amerykanami w administracją Donalda Trumpa? Te 28 punktów, które kilka dni temu wyciekły do mediów, to był tylko jakiś szkic, draft? Co to było?
Myślę, że za wyciek odpowiada strona rosyjska. Jedyną osobą cytowaną w artykule pierwotnym, do którego później się wszyscy odnosili, którego autor jest w ogóle dość specyficzną postacią, W portalu Axios był pan Kirył Daniłow, czyli przedstawiciel Putina do rozmów ze stroną amerykańską, więc podchodziłbym bardzo sceptycznie do tego rosyjskiego spinu, z którym mam czynienia od kilku dni. Cieszę się, że minister Rubio przejął negocjacje, bo jest to bardzo doświadczony polityk i również doświadczony dyplomata. Przez wiele lat zasiadał w Senacie i znamy jego poglądy na temat Rosji.
To dobrze rozumiem, że naszkicowali to Witkoff z panem Daniłowem, a teraz urealnić to ma Rubio?
Nie tylko Rubio, ale również sam prezydent Trump w sobotę powiedział wyraźnie, że ten dokument, który częściowo przeciekł do mediów, częściowo go wciąż nie znamy, bo nie został formalnie upubliczniony, jest dokumentem do negocjacji. Te negocjacje właśnie w tej chwili się toczą.
To kończąc ten wątek i w tej amerykańskiej wersji, czy amerykańsko-rosyjskiej, a i w tej wersji europejskiej, która jest kontrpropozycją, jest ten podpunkt dla Polski, w zależności od tego, o którym dokumencie mówimy. Czytamy tam albo o europejskich myśliwcach, albo natowskich myśliwcach na terytorium naszego kraju. Czy ktoś w ogóle z nami to negocjował, rozmawiał o tym, czy my jesteśmy do tego chętni?
Z całą pewnością nie będzie takiego punktu w ostatecznej wersji dokumentu bez konsultacji ze stroną polską. To był raczej, jak sądzę, postulat strony rosyjskiej, która, jak sądzę, nie chciała, żeby duża liczba w tej chwili kupowanych myśliwców europejskich, jak wiemy, Ukraina szykuje się do zakupu bardzo dużej liczby myśliwców we Francji oraz Szwecji, Rafaelów i Gripenów, żeby te myśliwce lądowały raczej w Polsce, a nie na Ukrainie. Natomiast ta sprawa z całą pewnością będzie dyskutowana. My mamy swoje dyskusje bilateralne ze Stanami Zjednoczonymi na temat obecności wojsk amerykańskich w naszym terytorium. Wiemy już, że po wizycie pana prezydenta Karola Nawrockiego w Waszyngtonie nie będzie nie tylko żadnego cięcia tej liczby, ale mamy bardzo duże szanse na zwiększenie obecności amerykańskiej w naszym kraju.
A na czym to miałoby polegać?
Te negocjacje wciąż się toczą, ja nie jestem upoważniony, żeby je na tym etapie ujawniać, natomiast zobaczymy, on być może będzie połączony też z procesem pokojowym na Ukrainie.
A jakiś finał jest na horyzoncie?
Natomiast niezależnie od tego nam zależy na tym, żeby jak najwięcej żołnierzy natowskich, przede wszystkim amerykańskich, było na naszym terytorium, bo to jest również element odstraszania ewentualnego agresora, czyli mówiąc wprost Rosji.
To teraz już czysta polityka w wersji biało-czerwonej. Dlaczego premier Morawiecki, anonsowany na spotkaniu programowym pod tytułem Myśląc Polska, nie pojawił się ostatecznie na tym spotkaniu? Michał Wróblewski z Wirtualnej Polski napisał, że to powód rezygnacji trochę manifestu po tym, jak wykreślono go z tego, co tam się dzieje. Z walki frakcji, mówiąc wprost.
Trzeba pytać pana premiera Morawieckiego. On jest w ostatnich miesiącach bardzo aktywny również na tej niwie programowej. Miał szereg paneli w Katowicach. Jak wielu innych wiceprezesów, liderów Prawa i Sprawiedliwości, my w tej chwili skupiamy się na bezpośrednich kontaktach z wyborcami. Bardzo wielu naszych liderów objeżdża Polskę.
To prawda?
Mam ambicje nie tylko w tej chwili, żeby w najbliższych tygodniach być w każdym powiecie, ale schodzimy na poziom gmin. Jednocześnie, jak rozmawialiśmy przed programem, mamy oświadczenie rzecznika prasowego w reakcji na tę wrzutkę medialną, który jednoznacznie stwierdza, że wszystkie prace programowe koordynuje pan profesor Piotr Gliński, który był głównym organizatorem konwencji programowej w Katowicach i on również...
Ale to, co profesor Piotr Gliński wyciął Mateusza Morawieckiego, no przecież tak to nie działa.
Nie, absolutnie. Profesor Gliński był również odpowiedzialny za te ostatnie dyskusje weekendowe, o które pan pyta. I mamy w ramach rozmaitych zespołów programowych kilkadziesięciu, jeżeli nie już ponad 100 osób, które do tych prac się włączają. Praca jest tam dobrowolna i wszyscy chętni mogą.
I nie ma tam Mateusza Morawieckiego, stąd pytanie jest w ogóle o całą tę awanturę, no bo widzieliśmy te długie listy polityków, Morawieckiego nie ma.
Ale panie redaktorze, no, Mateusz Morawiecki był obecny i to bardzo intensywnie na konwencji programowej w Katowicach. Jest na chyba większości paneli, które są organizowane później, więc nie ma w tej żadnej sensacji. Ktoś, kto robi taką wrzutkę do mediów, bardzo nam szkodzi. Ja się domyślam, kto to jest i apeluję do niego, do tej osoby, żeby zakończyła taką politykę, bo osoba z naszego środowiska niestety, która chyba nie wytrzymuje presji.
A to jest osoba z waszego środowiska.
Natomiast być może sam z nią porozmawiam w tym tygodniu, natomiast, bo mamy sesję w Strasburgu.
Czyli ktoś z Europarlamentu?
Tego nie powiedziałem, natomiast uważam, że to jest bardzo szkodliwe, bo wyborcy nie nagradzają, mówiąc delikatnie, partii, która rozmawia przed wyborami o tym, kto będzie jakim ministrem, rozmawia o walkach frakcyjnych, zamiast koncentrować się na kwestiach programowych. My chcemy na tym się koncentrować, bo to jest rola opozycji, przygotowywanie się od strony programowej do przejęcia władzy.
Rozumiem, że pan nazwiska tego delikwenta nie zdradzi.
Nie.
No dobrze, ale to zapytam trochę szerzej. Czy ta dyskusja nie jest takim odpryskiem czy symbolem większych problemów Prawa i Sprawiedliwości? Po tym, jak Karol Nawrocki wygrał wybory, mieliście iść za ciosem. Miała być górka nie tylko dla pana prezydenta sondażowa w zaufaniu, to akurat jest, pan prezydent jest bardzo dobrze oceniany, ale dla was skończyło się to regularnymi spadkami, wręcz w niektórych badaniach rekordowo niskimi notowaniami od 9, 10, 12 lat.
Po pierwsze, ja nie wierzę w tego rodzaju badania.
No wiadomo, wierzy się tylko w dobre badania.
Dzisiaj mija... Nie, ale panie doktorze, dzisiaj mija rok od konwencji rozpoczynającej kampanię pana prezydenta Karola Nawrockiego w hali Sokoła w Krakowie. I jak pan wie, bo byliśmy w kontakcie i wtedy, ale ja już od czerwca, lipca ubiegłego roku byłem absolutnie przekonany, że jeszcze zanim prawybory w Prawo i Sprawiedliwości zostały rozstrzygnięte, że Karol Nawrocki będzie prezydentem, że wygra wybory prezydenckie. I to nie była jakaś ślepa wiara, fanatyczna ślepa wiara, tylko Chłodna analiza sytuacji w naszym kraju i podobnie analizując sytuację obecnie, jestem przekonany, że Prawo i Sprawiedliwość najbliższe wybory parlamentarne wygra. Ale my nie chcemy ich tylko wygrać, bo my wygraliśmy również wybory w 2023 roku, a jesteśmy dzisiaj w opozycji. Tylko chcemy je wygrać na tyle mocno, żeby rządzić, najlepiej samodzielnie, a jeżeli nie samodzielnie, to żeby stworzyć koalicję.
No ale umówmy się, na to się nie zanosi, żebyście mieli wygrać te wybory po pierwsze w ogóle, po drugie na tyle wysoko, żeby myśleć o samodzielnych rządach.
Tak jak się dokładnie na podstawie dokładnie tych samych sondaży nie zanosiło się, że Karol Nawrocki wygra wybory prezydenckie, bo miał wygrać Rafał Trzaskowski. Natomiast ja nie chcę w tej chwili mówić o sondażach, bo to nie ma na wiele miesięcy przed wyborami nie ma znaczenia.
Ja też nie, bardziej o pewnej dynamice w PiSie, o tym, czy nie utknęliście w jakiejś mieliźnie.
Tak, sądzę, że popełniliśmy sporo błędów, takich bym powiedział wizerunkowych. Postawiliśmy pewnie na nie najlepsze tematy. Ja mówiłem też o tym publicznie, mogę powiedzieć tutaj, myślę, że temat migracji, na którym się koncentrowaliśmy we wrześniu, w październiku, to nie był temat najbardziej istotny dzisiaj dla Polaków. Sądzę, że takim tematem jest służba zdrowia i jak pan widzi, od kilku tygodni staramy się na te oczekiwania naszych wyborców odpowiadać. Jesteśmy w tej sprawie bardzo aktywni. Będzie też duża konferencja programowa w przyszły weekend poświęcona służbie zdrowia. Zresztą pan prezydent też na tym temacie się koncentruje, bo spotkał się zarówno z prezesem Naczelnej Izby Lekarskiej, jak i zapowiedział zorganizowanie na początku grudnia okrągłego stołu w tej sprawie.
Czyli zły dobór tematów to jedno, wojny frakcyjne to drugie.
Nie powiedziałbym wojny frakcyjne, tylko tego rodzaju wrzutki robione przez kilka osób z naszego środowiska, bardziej powiedzmy sfrustrowanych.
No to walki. Ale czym sfrustrowanych?
Zdecydowana większość naszych polityków skoncentruje się zarówno na pracy u podstaw, na spotkaniach z naszymi wyborcami, jak i na pracy programowej i chciałbym im za to bardzo serdecznie podziękować.
No i trzeci podpunkt, puentując ten wątek, to jest oczywiście odpływ wyborców do Konfederacji, do Grzegorza Brauna. Czy macie tutaj pomysł na jakieś zatrzymanie tego cieknącego okrętu?
Mamy na to pomysły, nie będę ich tutaj zdradzał, ale podchodzimy do tego spokojnie.
Bo na razie wygląda to tak, jakbyście się licytowali z Konfederacją na radykalizm.
Konkurencja w polityce, no słuszna diagnoza, myślę, że trzeba z tego wyciągnąć wnioski.
To błąd?
Myślę, że to jest błąd, bo my nigdy z Grzegorzem Braunem w licytacji na radykalizm, jak pan to określił, nie wygramy. Natomiast jeżeli przejdziemy do dyskusji na temat służby zdrowia, to jestem na przykład ciekawy, w jaki sposób Konfederacja chciałaby uzdrowić obecną sytuację, bo znając poglądy części liderów Konfederacji w tej sprawie, wydaje mi się, że zdecydowana większość Polaków ich nie podziela.
Wzór niemiecki, ale to zostawmy na następną, a nawet singapurski, ale zostawmy to na kolejną rozmowę.
Chyba singapurski nawet.
Dwa zdania o Waldemarze Żurku. On miał w weekend taki objazd wielkopolski razem z panią prokurator Ewą Wrzosek. Spotykał się z obywatelami, z wyborcami, zwał jak zwał i była tam wyraźna sugestia, że pan prezydent po prostu blokuje działania rządu, no i że trzeba myśleć o tym, jak przygotować wniosek o Trybunał Stanu dla pana prezydenta. Jak wy przyjmujecie tego rodzaju deklaracje w PiSie?
Byłem skoncentrowany w weekend przede wszystkim na śledzeniu tego, co się dzieje, jeśli chodzi o rozmowy pokojowe na Ukrainie, więc szczerze mówiąc nie znam tych wystąpień. Wyraźnie pan minister Żurek stara się w tej chwili skoncentrować na aktywności medialnej, politycznej, zamiast na pracy nie tylko jako ministra sprawiedliwości, a również prokuratora generalnego. Dowodzi tego, że bardzo wiele śledztw, bardzo wiele decyzji prokuratury może mieć podłoże polityczne. Z tego też trzeba wyciągać wnioski. Natomiast konstytucja jest tutaj jednoznaczna. Pan prezydent ma prawo weta, ma prawo nie podpisać ustawy uchwalonej przez Sejm.
Tu jest jednoznaczna, ale już z jego rolą przy okazji nominacji sędziów czy awansu sędziów jest, umówmy się, nieprecyzyjny.
I panie aktorze, rozmawialiśmy przed chwilą o wyborach prezydenckich. Karol Nawrocki zdobył największą od 90 roku liczbę głosów w wyborach. Ma bardzo silny mandat demokratyczny. Proszę mi przypomnieć, ile głosów zdobył pan Żurek w ostatnich wyborach?
Zero, bo nie startował.
Zero. No właśnie. No więc właśnie, więc dobrze było, żeby pan
Ale mandat to nie wszystko, bo mogę odbić tę piłeczkę, powiedzieć, partie koalicji rządowej też mają duży mandat, a do tego zapisy w Konstytucji.
sprzed 2 lat i to jednak znacznie, znacznie słabszy niż mandat pana prezydenta.
Wciąż aktualny, bo to była umowa na 4 lata.
Chodzi mi o to, nie żeby licytować się na liczbę głosów, tylko prezydent Karol Nawrocki zdobył to poparcie Polaków w najświeższych ostatnich wyborach z określonym programem politycznym, również jeśli chodzi o naprawę wymiaru sprawiedliwości. I trzeba brać to pod uwagę. Każdy minister tego rządu musi brać pod uwagę zdanie pana prezydenta.
Ostatnia sprawa, chciałem zapytać o dość dziwny, nazwijmy to delikatnie, wpis Instytutu Yad Vashem, w którym czytamy, że Polska była pierwszym krajem, w którym Żydzi zostali zmuszeni do noszenia charakterystycznej odznaki mającej na celu odizolowanie ich od okolicznej ludności. Zareagowało Muzeum Auschwitz, sugerując, że to oczywiście jest prawda, tylko że Polska była wtedy okupowana przez Niemcy nazistowskie i to jest inna rzecz. Radosław Sikorski poprosił na Twitterze o zmianę tego wpisu, tak się chyba jednak nie stało. Czy polski rząd powinien zareagować tu mocniej, ostrzej, czy to jednak tylko kwestia właśnie publicystyczna dyskusji na Twitterze?
To nie był dziwny wpis, to był wpis skandaliczny, fałszujący historię i ze strony instytucji, która zajmuje się właśnie historią, trudno mówić o jakiejś wpadce, bo przecież to są osoby, które doskonale znają historię. Później było, zdaje się, jakieś sprostowanie, które moim zdaniem nie jest wystarczające. Tak, minister Sikorski powinien być w takich sprawach aktywny, bo on bardzo często troluje innych na portalu X, a nie zajmuje się bardzo często kwestiami, które są dla polskiej racji stanu podstawowe. Walka o pamięć historyczną, prawdę historyczną należy do obowiązków ministra spraw zagranicznych.
To co powinien zrobić szef polskiej dyplomacji po takim wpisie?
Szybko zareagować, zadzwonić do swojego odpowiednika w Izraelu choćby, bo przecież Yad Vashem to jest instytucja rządowa, a nie jakiś NGOs.
Adam Bielan, europoseł Prawa i Sprawiedliwości, był naszym gościem w poniedziałkowym Graffiti. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.